Siema, tutaj TytusForce. Dzisiaj będę przechodził Escape'a pod nazwą, znaczy stworzony przez Your Game Zone. Ze mną będzie nagrywał, uwaga proszę Państwa, gdzieś się tu ukrył, Despo.
Despo.
Tylko że gdzieś się tu schował pod stone'em i ja tylko...
Tutaj jestem.
Ale na serio, jak mówię, że jesteś Enderman, to na serio jesteś Enderman. Dobra. No no.
Tak jak w szkole, nie? Kurde, ja się za tobą schowałem, nie? W ogóle jak ktoś na mnie spojrzy, to ja od razu reaguję, jeśli mam go w polu widzenia i patrzę, i zaczynam patrzeć na niego.
Dobra, to przeczytajmy sobie zasady. Zasady. Nie używaj... O kurde.
Nie używaj cheatów i modów. Graj.
Czekaj, mi się coś zlagowało.
Dobra, to ja przeczytam. Nie używaj cheatów i modów.
Okej, nie, dobra jest.
Graj w trybie normal. Nie niszcz bloków, możesz niszczyć wełnę i gravel. Rozglądaj się uważnie za ukrytymi skrzyniami. Pochodnie zbieraj tylko ze skrzyni. Szukaj wskazówek na tabliczkach. Trzymaj się drogi. Pozdrowienia. Subskrybuj mój kanał na YouTube. Your Game Zone. Aha, to są...
Czyli możemy tylko niszczyć wełnę i gravel. Okej, spoko.
No, wełna gravel. Poczekaj, bo ja mam sklerozę, zapiszę.
Dobra.
Dobra. No to chodźmy.
Okej, chodźmy. Sprint! O. Znajdź.
Poczekaj, bo ja już tu troszkę weszłem. Stan na wełnie i rozbij ją. No, czyli musimy stanąć na wełnie i ją rozbić. To chodź.
Dobra. Kurde, lepiej nie, bo tam może być lawa. Czekaj. Gdzie jesteś?
Nie wiem. O, mam skrzynię.
Mhm. O kurde. To chyba już nie wrócę. Więc tak.
I crafting table. I chyba mam tu dwa stony i jedną pressure platę. Nie wiem, czy zrobię guzik.
Tak?
Nie, guzika nie robię na razie.
Aha, okej.
O, tu już mam wyjście. Tam już znalazłem wyjście.
Okej, to ja...
O, tutaj gdzieś spadłeś. O, skacz! Poczekaj, ja tu jeszcze szukam.
Dobra. Oż! O.
No i nic.
Kurde, że musieli... Tu jest jakaś czarna wełna, ale...
To chyba też możemy niszczyć, nie? Czy nie?
Nie, czarnej nie.
Czy możemy?
Ale poczekaj.
Mówi wełnę.
Nie, wiesz, ja wolę nie niszczyć. Tam pisało, że gravel i białą wełnę.
Tak? Aha, bo...
Dobra, to zamuruj, zamuruj.
Dobra, mam tu jeszcze...
Oj.
Czemu?
Dobra, białą zamuruję.
Mam tu... O kur... Dobra, może być.
Dobra, niech będzie.
O,
No wiem, sam to już wyciągłem.
zlagowałam.
To chodź. Oj, oj, nie.
Co?
Nie. No zobacz, dyspenser. O.
O! Ja sprintem!
Szybko przebiegnij sprintem.
O kurde! Ale...
O, mam 3 mięska upieczone.
Fajnie.
Oj, szybko sprintem.
Ua.
Chodź na górę. Poczekaj, tutaj, tam.
Uważaj, dyspens.
O, bonsai. A nie, tu jest jakaś... Poczekaj, my chyba możemy niszczyć szarą wełnę.
No.
Tak. Chyba możemy. Tak, chodź, chodź. Chodź.
Tak.
No i chyba tu A, tu już wszystko rozwaliłeś. A, okej.
No.
Znajdź właściwe drzwi fingu.
Znaczy ich nie otworzymy.
Wiesz co? Chodź tu.
Dobra.
Ła.
O. A może rozwalmy tą wełnę tutaj, gdzie ta szara.
No dobra.
Czy to coś będzie?
Skoro tamto mogliśmy rozwalić.
No. Są też. O, skrzynia.
A no ja...
Uuu, strój.
O, tak.
O, chleb.
To chcę...
Bierz.
Poczekaj. Dam ci czapeczkę i co chcesz? Budki czy... Nie, czapeczka jest dla mnie. Budki czy spodenki chcesz?
Spodenki.
Spodenki, budki masz. A ja mam miecz i hełm.
Okej. <clears throat> Okej.
Okej. Czyli teraz będzie nawalanka.
No. Czekaj, bierz chleba, jeszcze masz chleba tutaj.
Ale nie, bo ja mam 3 kotleciki. Ja nie chcę chleba.
Aha, fajnie. To ja biorę te wszystkie. Kurde, a nie mam miecza, ale ty masz miecz, okej.
No, ja mam.
To ja będę nawalał ich strzałami.
Okej.
Albo chlebami.
A tu jest ten dyspenser. I... Ej, kurde. Poczekaj. Chodź na górę, na górę, na górę. I sprint.
Może jakaś wełna.
Tutaj, tutaj.
<clears throat>
Oj, poczekaj, już się zbugowałem. Okej. Finger door.
Tylko nawet nie mamy czym otworzyć.
Mamy.
Tak?
No.
Masz płytkę?
No. I guziczek.
Fajnie. Ja to nie wiem.
O, i tam jest też płytka. A tutaj
To idę tutaj sprawdzić.
też jest płytka.
A tu nic nie ma.
Nie ma? To chodź tu.
Nie. O.
Są jakieś schody.
No. Co jeszcze? O, i wyjście jakby.
Uj, jaki fajny ogródek.
No. I wodospad.
Ładny ogród, nice garden.
Dobra.
To ja idę tu. O, skrzynia jest jakaś. Mam 3 irony.
Co masz? O, fajnie. Pewnie wiaderko będziemy musieli zebrać czy coś. Czekaj, najpierw
Tak, chyba tak.
skrejtować gdzieś.
Czekaj. Chodźmy na górę.
Okej.
Tu jest jakaś skrzynia i dyspensery. Jak ja tego nie lubię. Ała!
O.
Ej, chodź, tu jest dużo gravelu. Gravel możemy...
Tak, możemy.
Gravel.
O.
Możemy niszczyć.
Tak, gravel, tak.
Nie.
O, uwaga, lawa!
A, o kurde! Lawa. O, mam skrzynię.
O, żelazo. I te
O, i mam dużo... To ja sobie zrobię, co masz ty na sobie?
skóry.
To ja mam czapeczkę.
Skórę. Znaczy, ja...
Ja tutaj mam jeszcze to.
Ja mam całą resztę.
To ja sobie zrobię buciki.
Okej. O, ale ta lawa to jest... Czekaj, sprawdzę, co tu jest. O, tu... Ej, tu jest jakieś przejście! Mam tu jakieś przejście. Patrz.
Czekaj, uważaj, musimy uważać.
Oż ty.
A!
O, lawa. I co teraz?
Tu jest dużo graveru. To ty rozwalaj tam, a ja tutaj będę rozwalał.
Dobra. Ale... Aha, bo tam po tej drugiej stronie nic nie ma.
O, jest.
A czekaj, ja tu spróbuję przejść.
Ja mam workbench.
Aha. Ja spróbuję tutaj przejść, okej?
Okej.
O.
Miałem sobie budki założyć.
Chyba...
Kurde, wyglądam jak debil. Ej, spójrz, spójrz na mnie. Spójrz, spójrz.
O, przeszedłem. Jestem.
O, to poczekaj.
<laughs>
Ja tu jeszcze, bo tu jest jakiś gravel. Czekaj, pod wodą nic czego nie ma. Nie. Czekaj, bo tu jest gravel jakiś. Ja go zniszczę i zobaczę, co tam będzie.
Mhm. Okej. O, tam widziałem skrzynię, o.
O, jest skrzynia.
Skrzynię. Fajnie. To ja już tam pójdę i zobaczę, co to jest.
O, mam 4 żelaza. Mam 4 żelaza.
O nie, mam tu wiadomość.
Zręcznościówka?
Nie, labirynt.
Też lubię tak, no nie, nie lubię labiryntów.
Nie.
Ale zręcznościówka by była fajna.
Labirynt. Ej, chyba możemy niszczyć wełnę.
No możemy, możemy. I gravel. O, i labirynt. Kurde. O. O, o kurde, mam coś, magazyn.
O, jest gravel. A, spadłem.
O, mam płyt.
Ej, jestem w jakiejś wodzie.
Mam płyt.
Nie tepaj się jakby co do mnie.
Okej. Ale ja jestem na dobrym tropie. Ja zdobyłem płytę Music Disc i kamienny miecz. I to są jakieś te płytki.
To weź sobie miecz, bo ja mam żelazny.
Okej. O Jezu, ja się boję, że jak wstanę, to wszystko wybuchnie, ale... O, tam jest jakaś druga skrzynia. Tylko nie mogę jej otworzyć.
O, mam skrzynię.
What the... O, drabinki!
Jedno żelazo jest.
Mam strasznie dużo drabinek.
Tak?
Mam 10 drabinek.
Weź drabinki, się przydadzą może. O, i mam drugą skrzynię. Mam pochodnie i 9 żelaza znalazłem już. Łącznie z tym wszystkim.
A ja mam jedną...
Tu ja się do ciebie tepnę, bo ja tutaj już nie wyjdę. Czekaj.
Ja mam jedną czerwoną pochodnię i 10 drabinek.
Pust.
Nie wiem, bo będzie trzeba gdzieś wejść.
Ty wiesz jaki Bóg?
No.
Jak jest się w wodzie, pod wodą jest skrzynia, to ta skrzynia nie chciała się zamknąć.
Aha. Też mam takie bugi.
Znaczy nie wiem, czy to jest... Dobra, ja się tepię do ciebie.
Okej,
TP Despo Tyt100. Mam nadzieję, że ty się do mnie nie tepniesz. No.
A nie, czekaj, bez ukośnika.
Tam. TP Despo Tyt100.
Kurde.
Ej. TP Despo Tyt100. Tak, udało się.
O, jest.
Gdzie ty weszłeś? Gdzie ty?
Chodź, chodź tutaj.
Gdzie my jesteśmy? Co to jest?
Ja tu wszystko wziąłem. Były te... Czekaj, to jest...
A co?
Aha, strzały. Magazyn jakiś.
O kurde, ile dyspenseru. O, znowu się skrzynia nie chce zamknąć, widzisz?
Czekaj, muszę... No, też mam takie buga. Okej, chodźmy ten...
Ła, ała!
Co zrobiłeś?
Jezu, jak ja się wystraszyłem. Myszka mi odskoczyła.
<laughs> Okej. Ja idę.
Poczekaj, ja się tepnę do ciebie.
Okej, mam tu wełnę. Uuu, i kolejne jakieś przejście. A nie, to już tu przecież byliśmy.
No nie mogę się do ciebie tepnąć.
Czekaj, może ja ci tepnę.
O, udało mi się.
Okej, spoko. Mogę, to chodźmy do tego. Chodźmy tutaj, nie byliśmy. O, woda.
Czekaj, ja sobie cika. Głodny jestem. W realu też.
To się nie da.
A, mam Kinder Bueno na biurku. A nie skacz tutaj, ja wiem, co to jest.
O nie. O nie. Patrz. O!
Ała, też dostałem. Ała!
O, idź do góry. O, mam tu drabinę. Czekaj, może
Jak mamy to idź po... No.
Może ja postawię.
Jak my mamy... No postaw drabinkę.
Ja...
Chyba po to one tu były, nie?
No, raczej tak.
Ile ty masz tam drabinek?
Teraz mam 9, bo postawiłem jedną, miałem 10. Czekaj, spróbuję. O kurde, nie wyszło mi.
Czekaj, daj mi je, bo ja to szybko umiem.
O, czekaj, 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 czekaj. O kurde.
Poczekaj, dobra, to ja tu stoję.
Okej, spróbuję. Czekaj. O, ty, zbugowałam się, o.
Nie doskoczysz. Daj mi drabinki.
Okej, masz. Masz tutaj całość.
Tutaj są na dole.
Masz tym, zabrałem 3.
Spoko. Ja mam 7.
Okej.
Okej. Oj, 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 oj. Kurde, ale jest.
O. To idę tam twoimi śladami.
Pająka słyszę. Spadłem.
Wow!
Pajączek.
Tak?
Pajączek tam był.
Aha.
A nie, tam jeszcze nie doszłeś. Boję się.
Okej, jestem. O, zlagowałem się.
No kurde, jak Madzia, się też tak boję potworków. A.
O, i jest równo.
Tak, i wszystkie, no. Poczekaj.
O!
Nie ma.
Ale nie mam skilla tych drabinek.
Ała! Mam dużo pochodni. Dwa. I no.
Okej, jestem. O, myślę, o.
Słyszę pająka, ale go nie widzę.
No ja też go. Pewnie gdzieś tu będzie.
Kurde. Poczekaj, ja mam jedną drabinkę i chyba tu mieliśmy ją położyć.
O, okej.
Tytus, przesuń się. Kurde, miecz w gotowości. On jest poza.
Czekaj, gdzieś tu. O, jestem na dachu.
Cześć!
Cześć, wpuszczę go.
Mogę mu uderzyć. Ej!
Kurde, co? Dobra.
On tu wszedł. On tu wszedł. Nie może wyjść, nie może wyjść.
Dobra. Stawiamy, idziemy.
Poczekaj, bo tu jest gravel. I skrzynia tam.
O.
Mam bardzo dużo z cobblestone'u.
Fajnie. To może po to się przyda ten cobblestone. O, gravel. O, i skrzynia. I siarka. 5 siarki.
Ja też mam skrzynię. I 4 sandstone'u.
O, to musimy zrobić TNT. A nie, był sandstone.
Ile masz siarki?
5, ale to sandstone, więc... O, 3 redstone'y. Droga zamknięta. O, creeper.
Cześć, malutki. Kurde, creeperów się nie boję, a szkieletów tak. Nie wiem, dobra, dziwny jestem. Jest piosenka, dziwny jest świat, ale dziwny jestem też chyba powinno być.
Teraz chyba też...
Oj. To będzie chłopiec.
O kurde!
Ała!
Myślałem, że to coś jest.
Kurde, z przyzwyczajenia, jak usłyszę. <laughs>
Czekaj. A nie, jest dobrze.
Będzie boleć.
O! I coś jest.
Au. Ała.
I coś będzie. A nie, to nie.
Zjem sobie chlebek.
Czekaj, ja tu idę. O. O, jeziorko.
Chlebka nie mogę zjeść.
Otwarta skrzynia.
Aha, bo to mi się samo...
O, mam jedną skrzynię, którą przegapiłeś. A nie, ty ją mnie chyba nie przegapiłeś.
O, mam wełnę.
O kurde, chyba już to nie... O! Tam widziałem gravel.
Zła droga, wrong way.
Pusto?
Aha, czyli jesteśmy na początku. Okej, dobrze wiedzieć.
<laughs> Jakoś stąd wyjdę. Oh my god.
Tu mam znowu wełnę. I dyspenser. Ze strzałami. Ile? Wyciągnę chyba te... Nie, nie można tak. Och, udało mi się. No kur... O, chyba mam jakąś drogę.
Kurde. Ja cię nie umiem znaleźć, czekaj.
Się tepnij się do mnie.
Albo. Dobra, tepnę się, bo nie będę ten tracił czasu.
Tylko uważaj, poczekaj, nie tepaj się, bo cię uderzy niechcąc teraz. Okej. 12. Możesz już się tepnąć. Zła droga.
Jestem.
Tu też zła droga. Dobra, chodźmy tu na dół. Tam już byłem, sprawdziłem wszystko.
<clears throat> Czyli tu raczej nic nie ma.
A, to jest początek. To jest biała wełna.
O nie.
Ty ją postawiłeś?
Tak, ja ją postawiłem, bo nie
Aha, bo ja tutaj już byłem. Dobra.
To jest ten labirynt, labirynt. Bo iść tędy. A zła droga. Kurde.
Ej, wełnę chyba możemy kłaść, jak musimy wyjść, a nie mamy jak.
No, raczej tak.
No.
O, a co to jest?
Tam już byliśmy. Tam byłem.
Mhm.
Tu jest... Co to za woda? O nie, na to się...
Oż!
Szkielet.
Gdzie?
Czy dyspenser to był?
Dispenser.
Aha.
O, tu raczej nic nie ma.
Dobra. Tutaj już byłeś. Bo ja nie byłem. O, cześć. A i to jest tu. Czyli tędy wyszłem.
Dobra, to gdzieś tutaj się chyba pogubiliśmy. Może chodźmy jeszcze tam, gdzie ta woda. Ja to sprawdzę. Przy okazji, o.
Tam, gdzie jest ta woda?
No. Gdzie są te dispensery wkurzające? Ała. I gdzie jest...
Ja tutaj na dół, bo tu może
Aha! Ale mi się zbugowało. Uhu!
jakiś gravel jeszcze.
Przejażdżka. O nie. Straciłem piąte życie. Au.
Kurde.
Ała. Nie umiem tu wejść.
Aha, mi się wydaje, że ten iron to są punkty.
Aha, no. O. A po co nam redstone, nie?
To jest chyba punkt. No.
Mi się tak wydaje.
Wiesz, czym się rozwala wełnę?
Czym? Ręką.
Najszybciej czym się rozwala.
No ręką.
Wow. Aha, bo to cztery kratki. Nie, wełnę najszybciej się rozwala. No. Mieczem i nożycami.
Mhm.
Tak, bo to jest ostre, dlatego. Tak samo cobweb.
No.
Co ty tu? My się chyba zgubiliśmy.
No też tak. A ja już jestem w tym, tam gdzie były te creeperki, tam gdzie był ten pająk na dachu.
Ła. Mhm. To ja się tepnę do siebie.
Dobra, ale w ogóle, co tu trzeba zrobić w ogóle? Tu na pewno coś jest ciąg dalszy. Tyle, że nic tutaj nie widać. Tu nie ma żadnego gravela, nic. Tej rzeczy.
Co ty tu?
No.
Ja tylko sprawdzę.
Okej.
Czekaj, bo się... Ej, my chyba mieliśmy to rozwalić, patrz. To jest gravel.
Tak? Ty, no racja, to nie wiem czemu.
I patrz! I tam, i patrz, co tutaj jest.
No racja.
Tabliczka.
To nie wiem, co ten.
Co tutaj jest?
O, skrzynia. I dwa chleby.
Dwa chlebki, okej. Nie mam jeszcze tu. Ja nie chcę.
Okej.
Ja się... Ha, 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 ha.
Creeper! Creeper!
O!
Ło kur... To creeper chyba był. Ja go tak słyszałem, tak za pleców.
Tak.
Jaki żal jest. Tam było TNT?
Kurde.
Że tak...
Tak, gdzie ty jesteś?
Czekaj, muszę się zrespawnić. O kurde, gdzieś w lesie. O, jestem na początku.
To ja już biegnę naprzód.
A ja się zlagowałem.
Ja tak samo.
To całkiem... O kurde, czekaj.
Naprzód, później się tepnie. O kurde, ja mam 1 FPS. Niemożliwe, żeby nie mogło się zregenerować.
O kurde, jak to lagowało, jak to lagowało. Dobra, idę tam, o.
Jeśli mi się też tak zlagowało teraz, nie mogę w ogóle wyjść z serwera.
Czekaj, ja to już przyspieszę i tam sprawdzę, czy mogę tam coś... O kurde. Tą guziczkę. Z tą biegu ciągle słyszę.
Okej. O już. Oj. Dobra.
Czekaj, ja już tam idę. Wiesz co, ja chyba sądzę, że mieliśmy iść jeszcze...
Ja muszę tego frapsa wyłączyć.
No nie, tam raczej nie.
Tylko ja wbijam na serwa już. Ja się tepnę do ciebie.
Wow. Dobra, spadam tam, gdzie mieliśmy iść. I jeszcze raz muszę się zabawić z lawą. I teraz gdzieś... Nie tutaj na pewno. Dobra, o, chyba.
To są te dyspensery.
Czekaj, gdzie się szło do tego?
To jest tam, gdzie są te dyspensery denerwują.
Tak, gdzie były... Ała.
Au.
O, to nie tutaj chyba. Wrong way.
Au.
Wrong... O, i zwróciłem do początku.
Jak ja nie lubię tych drabinek. Nie no, tak to zręcznościówki lubię drabinki.
No. Dobra, i... O, widzę cię tam na górze.
Ła! To jest tu?
Czekaj, tam wszystko buchło, nie, nie, no to było...
O, tepnij się do mnie.
Czekaj, ja już jestem też. Skrzynię musiałem odbugować. Biegnę.
O, widzę cię, widzę cię, widzę. Widzę już twój nick. No, to chodź.
Jezu, i wszystko tam wybuchło. Ja się boję, że tam wszystko ten.
No.
Patrz, jak to wygląda. Weź może nasze, nie ma naszych itemków, choć nie jest.
<laughs> No.
A, Geronimo.
Choć pół escape'a nam wysadziło.
No. Nie, no bez przesady, pół.
No. No, ćwierć.
A gdzie jest mój miecz?
Co? Koniec? Wygrałeś? Jaki żal, patrz Tomek, tu pisze wygrałeś. Niesamowite wygrałeś. Koniec. Kurde.
Niesamowite wygry. Subskrypcja. Myślałem, że będzie jakieś epickie zakończenie.
No. Że jakieś TNT wybuchnie czy coś. Ale to raczej było wredne zakończenie.
Cały świat, nie dup.
No.
I miałem taką kiedyś fajny escape.
Jakiś napis czy coś.
Ty, poczekaj, tam jest coś. Jakaś budowla.
Tak? Tam pędzę.
Chyba.
A mi się laguje ciągle Minecraft i pędzę tam.
Nie, to jest zwykła góra.
A.
Kurde, przecież mówię, co mi się szybko to regeneruje. A tak to zawsze na twoim serwerze. Na singlu to mi się tak ścina. Au.
Dobra. To
Poczekaj. Coś zrobię.
ja też coś zrobię.
Co?
Coś fajnego.
Ej, jakie było IP do TNT?
46, już właśnie zrespawniłem. Czekaj. O, mam ponad płytkę naciskową do tego. Tutaj rozsadzę tą.
Ale nie teraz!
Kurwa, się wkurzyłem!
Eno, 6-6.
Co?
Mi się zobacz, co zrespawnował.
Ale 64.
Aha.
Nie. Rozsadzamy mapę. To jest event taki mały. Evencik. Na rozsadzanie mapy. Uwaga. Zaraz tutaj zdobyję.
No weź, teraz drzwi mam.
A nie, 46. Sorka, o.
<laughs>
O, uwaga, TNT zaraz buchnie.
Eno! O kurde, poczekaj, jak ja mam głośno.
Dobra, kończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i nara.
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, na drzewie. <laughs> I nara.
Gdzie na drzewie?
Spadam. Łeee.